Dzisiaj w Laboratorium Pomysłów zapraszam na spotkanie z informatyką. Opowiemy o tym, jak dzięki algorytmom można rozwiązywać skomplikowane problemy, oszczędzając czas i pieniądze. Rozszyfrujemy też termin geoinformatyka. Zapraszam! Za każdym razem, gdy przeszukujemy zasoby internetu, w odnalezieniu właściwych informacji pomagają nam algorytmy, czyli ciągi czynności koniecznych do wykonania pewnego rodzaju zadań. Można powiedzieć, że są to odpowiednio zapisane instrukcje dla komputerów. Nad algorytmami optymalizacyjnymi mającymi zastosowanie między innymi w telefonii komórkowej pracuje młody wrocławski informatyk doktor Jarosław Byrka.
Ogólnie algorytmy są przydatne wtedy, kiedy rozmiar problemu jest na tyle duży, że ciężko go ogarnąć i, i ręcznie stworzyć rozwiązanie. Um, najłatwiej dzisiaj nam jest myśleć o algorytmach przeszukiwania, wyszukiwania informacji. Trudno jest coś znaleźć w całym internecie, jakby nie wyszukiwarka, byśmy sobie nie poradzili.
Algorytmy wykorzystywane są również w projektowaniu mikroskopijnych elementów elektronicznych. Po to, by znaleźć najlepsze możliwe połączenie na przykład tysiąca tranzystorów znajdujących się na jednej płytce.
To projektowanie tak skomplikowanych elementów musi być w jakimś, w jakiś sposób wspomagane przez działanie komputera, no i ten komputer musi czymś się kierować, podejmując swoje decyzje.
Dzięki algorytmom optymalizacyjnym możemy również zaprojektować odpowiednie rozmieszczenie wszelkiego rodzaju sieci informatycznych, telekomunikacyjnych czy choćby energetycznych.
Rozwijamy algorytmy dla problemów optymalizacyjnych, dla różnych trudnych problemów, na przykład przy projektowaniu sieci telekomunikacyjnych bądź, bądź innych sieci. W tych problemach często należy wybrać podzbiór pewnych obiektów, podzbiór lokalizacji, gdzie wybudować na przykład elektrownię czy magazyn, albo też postawić serwer w jakimś miejscu. No i zadaniem jest minimalizacja łącznego kosztu takiego rozwiązania.
Wrocławski informatyk jest również członkiem zespołu, który w ramach E I T plus uczestniczy w projekcie Sapphire.
Projekt Sapphire to jest taki duży europejski projekt, w którym staramy się rozstrzygnąć właściwie, czy, czy sensowne jest współdzielenie zasobów radiowych przez wielu operatorów sieci komórkowych.
W czasach, gdy spektrum, czyli fale radiowe umożliwiające przesyłanie sygnałów, jest ograniczone, a ludzie mają potrzebę wysyłania coraz większej liczby danych, badania wrocławskiego zespołu mogą się okazać wyjątkowo cenne.
Sieć taka telekomunikacyjna to jest bardzo skomplikowany twór i my, chcąc przeanalizować wpływ zastosowania naszego rozwiązania na, na wydajność całej sieci, nie możemy sobie pozwolić na skonstruowanie takiej drugiej sieci, to byłoby zbyt kosztowne. Co możemy zrobić, to możemy zasymulować fra- działanie fragmentu takiej sieci. No i właśnie dysponujemy takim symulatorem, który pozwala nam losowo rozmieścić użytkowników w przestrzeni, zaprogramować im pewne zapotrzebowanie na przesył danych.
Dzięki algorytmom można symulować, jak wyglądałoby wykorzystanie spektrum dzielonego przez kilku operatorów sieci telefonii komórkowej. Innymi słowy, czy są w stanie wówczas świadczyć te same usługi, ponosząc niższe koszty. Szymon Gawryszczak jest prezesem Agencji Rozwoju Innowacji. Od lat poszukuje ciekawych projektów z pogranicza nauki i biznesu. Tomasz Kurek jest przewodniczącym Dolnośląskiego Związku Pracodawców. Na tego typu usługi, na algorytmy jest zapotrzebowanie rynku?
Ja myślę, że na pewno jest zapotrzebowanie rynku, chociaż jest to produkt dosyć słabo namacalny. Natomiast no, optymalizacja wszelkich procesów, zwłaszcza w sieciach, czy to, czy to informatycznych, czy energetycznych, czy komórkowych, jest niezwykle istotna i przekłada się na konkretne, na konkretne pieniądze.
Tutaj też trzeba zauważyć, że algorytmy mogą umożliwić przetestowanie rozwiązań, powiedzmy wirtualne przetestowanie, co też może ograniczyć koszty i czas związany z ewentualnymi pomyłkami już przy wdrożeniach.
Ja się zastanawiam, czy ta optymalizacja tych procesów i generalnie też możliwość właśnie przetestowania tego w wirtualnym świecie mogłoby ograniczyć na przykład przeciążenia telefonii komórkowej. Mhm. To jest, to jest ciekawe, zwłaszcza, że, zwłaszcza, zwłaszcza przy pewnego rodzaju wydarzeniach czy imprezach masowych. Czeka nas euro, wszyscy boimy się, że po prostu sieć komórkowa padnie na jakiś czas, przynajmniej na czas meczu, około meczu, a przecież Pamiętajmy, że sieć w tym czasie nie będzie służyć tylko do wysyłania gratulacji i es em esów związanych, nie wiem, z, z przeżywanymi emocjami, ale będzie cały czas potrzebna do normalnego funkcjonowania społeczeństwa, więc
Tak, a wówczas może spotkać nas taka sytuacja, jakiej wielu z nas doświadcza w trakcie sylwestrowych zabaw.
no właśnie. Dokładnie.
Tak, Gdzie jesteśmy odcięci od, od świata.
Więc my, myślę, że myślę, że te badania też, o których tutaj ten pan wspominał, zmierzają w takim kierunku i, i to jest, to jest, to jest niezwykle istotne. Pamiętajmy też, że jak się zapycha sieć, to przecież operatorzy nie zarabiają, prawda? Bo to też jest, nie ma możliwości wykonywania połączeń w takich momentach. Więc to też jest jakby bezpośrednie przełożenie już na, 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 na biznes.
Tak, no. Kto zatem byłby odbiorcą tego typu prac naukowych? Czy tylko telefonie komórkowe, czy jeszcze tu gdzieś widzą panowie jakichś innych odbiorców?
Pewnie wszystkie te branże, które, których biznes jest dosyć skomplikowanym biznesem i o takiej dużej skali, że ciężko właśnie na kartce papieru właśnie przygotować. Tam, gdzie ilość danych niezbędnych do podjęcia decyzji jest bardzo duża, algorytmy są jedyną możliwością przetestowania pewnych rozwiązań przed ich wdrożeniem. Ciekawym rozwiązaniem byłoby stworzenie algorytmu do modelowania też ruchu ulicznego, drogowego. Pytanie, czy dzięki...
Oj, we Wrocławiu wyjątkowo cenna wiedza.
I nie tylko we Wrocławiu, aczkolwiek tak, być może ułatwiłoby to funkcjonowanie nam wszystkim.
El Niño, czyli dzieciątko. Tak peruwiańscy rybacy nazwali silne wiatry i prądy morskie, które zauważyli po raz pierwszy w okresie świąt Bożego Narodzenia. Pojawianie się El Niño w ostatnich dekadach wywołało chłodniejsze, śnieżne zimy w Stanach Zjednoczonych, niespotykanie gorące lata w Europie oraz suszę w Afryce. Podczas jednego z ataków El Niño zachodnia część Ameryki została dosłownie zalana powodziami. Poziom oceanu podnosi się bowiem wówczas nawet o czterdzieści centymetrów. El Niño na stałe zmienia nasze warunki klimatyczne, wciąż jednak nie do końca wiadomo, jak powstaje. Prognozowaniem zmian będących efektem El Niño zajmuje się wrocławski badacz doktor Tomasz Niedzielski, laureat stypendium Homing Plus Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej.
El Niño występuje co dwa do siedmiu lat. Zawsze w okresie listopada, grudnia, mniej więcej Bożego Narodzenia, ale nie co roku. Więc wyprognozowanie tego zjawiska jest niesamowicie trudne, bo może się zdarzyć za rok, może za dwa, może za trzy, a może nawet za siedem lat. Żyjemy w okresie globalnego ocieplenia, jest to temat bardzo e, popularny, poruszany przez naukowców. No i efektem tych zmian są również zmiany długoterminowe, zmiany poziomu oceanu i kształtowanie takich długoterminowych, już niekoniecznie prognoz, ale scenariuszy zmian poziomu oceanu na sto lat w przód nawet jest niezwykle ważne z punktu widzenia e, no, gospodarki różnych krajów, krajów nadmorskich, które borykają się z problemami wzrostu poziomu oceanu.
W badaniach wrocławianin wykorzystuje napisane przez siebie programy komputerowe i algorytmy. To właśnie geoinformatyka, wykorzystanie języka informatyki do poznania geografii czy na przykład prognozowania zmian klimatycznych.
Modele prognostyczne czy geoinformatyczne, modele geoinformatyczne służące do prognozowania polegają na tym, że wejściowe dane, czyli wejściowe szeregi czasowe, opisuje się równaniami matematycznymi. Głównym celem takich, takiego modelowania jest znalezienie optymalnego równania.
Wrocławski badacz zajmuje się również zagadnieniem zmian długości doby. To również efekt działania El Niño.
Dokładna prognoza tego, czy doba jest krótsza, czy dłuższa, jest ważna z punktu widzenia utrzymywania czasu oraz pozycjonowania obiektów w kosmosie. Mierzy się to w milisekundach, ale jest to istotne, gdyż te obiekty latają z dużymi prędkościami.
Tu również z pomocą przychodzą algorytmy, które są w stanie z kilkudniowym wyprzedzeniem poinformować przemysł kosmiczny o konieczności na przykład przemieszczenia satelity, tak by nie wypadł z właściwej orbity.
Widać, jakie tutaj jest ciekawe zastosowanie informatyki. Jest to taka nowa dziedzina, to dla mnie pierwszy raz słyszę, tak, geoinformatyka. Zastosowanie może nie jest takie też namacalne i, i, i dla biznesu niekoniecznie od razu da się przełożyć na zysk, taki widoczny bezpośrednio, no ale skoro mówimy tu o kosmosie, mówimy o satelitach, a tak naprawdę no to satelity napędziły rozwój cywilizacyjny, rozwój gospodarek. Dla mnie to jest kosmiczny troszeczkę pomysł i troszeczkę abstrakcyjny, jeśli chodzi o bezpośrednie przełożenie się na, na, na biznes.
Mnie tutaj jeszcze bardzo zainteresował aspekt przewidywania zmian też klimatycznych spowodowanych chociażby występowaniem zjawiska El Niño. I tutaj myślę, że wiedza na temat tego, jak chociażby poziom wód będzie się podnosił, jak będą się wody zachowywały oceanu, może nam umożliwić przewidywanie też pewnych katastrof i żywiołów, a to z kolei lepsze przygotowanie się na ich skutki, zmniejszenie z kolei tych negatywnych skutków i zapaści pewnych gospodarczych w regionach, które żywioły dotykają często.
Jednak jestem troszeczkę sceptyczny, czy to się uda zrobić, ponieważ no jednak prognozowanie tego rodzaju katastrof, klęsk żywiołowych no, jest, jest niezwykle trudne. Jak widzimy, wciąż nam się nie do końca udaje. Popatrzmy chociaż na, na, na trzęsienia ziemi, gdzie, gdzie jest, jest ogromna przecież aparatura zaangażowana w to, żeby takie trzęsienia ziemi przewidywać.
Są też plany tworzenia chociażby map cyfrowych, które pokazują, w jaki sposób powódź czy też przerwanie wału zagrozi mieszkańcom, żeby też było wiadomo, gdzie skoncentrować siły związane z obroną tych wałów, albo w którym miejscu celowo wał przerwać, gdzie te szkody będą wtedy najmniejsze. I no, podejmując decyzję w oparciu o algorytm wyliczenia i też widząc przebieg tej wody na mapach cyfrowych, decydenci, sztaby kryzysowe mogą podejmować decyzje dużo bardziej świadomie.
W dzisiejszym odcinku Laboratorium to już wszystko. Na kolejne spotkanie z wrocławską nauką zapraszam już za tydzień. Naprawdę warto zostać z nami. Pokażemy Państwu jedyny na świecie spektromikroskop. Oczywiście skonstruowany we Wrocławiu. Do zobaczenia. Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Kapitał Ludzki Narodowa Strategia Spójności.